Obecnie leczenie migreny opiera się na trzech głównych filarach. Po pierwsze, oczywiście w większości pacjentów zalecamy zmianę stylu życia polegającą na zdrowym, regularnym trybie życia z unikaniem czynników wywołujących migrenę. Wtedy, kiedy ataki zdarzają się dosyć rzadko, możemy stosować jedynie doraźne, takie, które służą do przerywania ataku. Natomiast w częstych albo bardzo uciążliwych atakach stosujemy leczenie profilaktyczne, czyli zapobiegające atakom. U wielu pacjentów skuteczne są takie leki jak paracetamol czy ibuprofen, dostępne bez recepty. Gdy nie okazują się one wystarczająco skuteczne, zaczynamy stosować leki, które zostały wynalezione specjalnie na migrenę, tak zwane tryptany. Natomiast nie należy używać takich leków jak tramadol czy kodeina. Bardzo ważne jest, aby leki przeciwbólowe stosować jak najwcześniej po pojawieniu się bólu. I bardzo ważne jest zwalczanie nudności i wymiotów towarzyszących atakowi migreny. Najczęściej stosowane są leki kardiologiczne, przeciwpadaczkowe i przeciwdepresyjne. Od niedawna dysponujemy też bardzo nowoczesnymi zastrzykami z tak zwanymi przeciwciałami anty-CGRP. Niekiedy stosowane są zastrzyki z toksyny botulinowej, które zarezerwowane są do leczenia migreny przewlekłej. Na dzisiaj to już wszystko. Po więcej wiedzy zapraszam do kolejnego odcinka 90 sekund o zdrowiu. Możemy także stosować metody polegające na elektrostymulacji zakończeń nerwowych, czyli tak zwaną neuromodulację. Stosowane są również preparaty ziołowe, suplementy diety, psychoterapia czy akupunktura.